Hej kochani, witam Was w drugiej części House Tour na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę tą ciekawszą część mojego domu, czyli mój pokój, mojej siostry pokój. Sami zobaczycie co do końca. Ogólnie teraz jestem w pokoju i zaczniemy właśnie od tego pomieszczenia. Tu mamy ogólnie schody. I mam przedpokój. Ogólnie jest tu taka farba błyszcząca, nie wiem, czy widać dobrze? Pod światłem widać. Mamy takie lampy i mamy LEDy, zaświecę je. To są ogólnie pomieszczenia, zaraz wam je pokażę. I tu mamy strych, ale nie będę go otwierać, bo nawet nie umiem, tak szczerze. Dość jest duży. I teraz przejdziemy może do łazienki. Już wam pokazywałam w pierwszej części room tour moją łazienkę na dole, a teraz wam pokażę tą górną i jest o wiele ładniejsza. Sami zobaczycie. Dobra, wchodzimy. Mamy wannę, lustro takie wielkie, dwie umywalki, drugie lustro. Tutaj kosz, toaleta, ogólnie takie drewniane dodatki. Mamy tutaj ogólnie takie płytki, takie zwykłe, a tu takie bardziej ze wzorami różnymi, takie falujące. Mamy halogeny. Ogólnie tu mamy takie drewniane dodatki, na przykład mamy lustro z dodatkiem takim drewnianym, w sumie lusterką. Blat drewniany, tutaj tak samo takie dodatki. Ogólnie ta łazienka jest biało-szara, tak naprawdę. Z dodatkami drewnymi i naprawdę bardzo mi się podoba. Chyba najlepsza część tej łazienki to wanna. I w sumie to lustro, bo tutaj mogę się cało zobaczyć. I teraz widzicie w całości. Te płytki się bardzo ładnie błyszczą i to fajnie też wygląda. I w sumie ja ogólnie kocham takie kolory biało-szare, więc ta łazienka jest całkiem w moim stylu. Mam tak samo kaloryfer i tu ogólnie będą wieszaki na ręczniki, jeszcze to nie zamontował, ale chyba już jutro będą, bo chcę się za to zabrać. Dobra, teraz idziemy do kolejnego pomieszczenia. Teraz zgaszę już tu lampę w sumie. Jeszcze nie mówiłam o drzwiach, one są takie same jak na dole. I teraz może przejdziemy do pokoju nagrań. Zaświecimy LEDy. No i ogólnie mamy lustro. Już Wam pokazywałam ten pokój w moim room tour moich pokoi. Ale jeszcze raz Wam tak mniej więcej pokażę. Tu mam oczywiście lustro, to jest moja szafa. Tu ogólnie mam białą ścianę, ale to pewnie będzie jeszcze w przyszłości jakaś tapeta. Mamy LEDy.
Tu też kiedyś będzie jakaś lampa czy coś. No wiecie, ja jeszcze tu nawet chyba miesiąc nie mieszkam, więc wszystkiego nie mam. Więc się nie dziwcie, że niektórych rzeczy jeszcze nie mam. Tu mam ogólnie takie miejsce do montowania, przerabiania, ogólnie no do siedzenia na komputerze tak naprawdę. Mam taki fotel, o tam mamy srebrny przycisk złoty, no chciałabym. <laughs> Może w przyszłości będzie, jak myślicie. Mam tak samo okno, rolety, to będą jeszcze wymalowane ściany, bo to trzeba tak dokładnie zrobić. Rolety jest już ciemno. Lampa do nagrywania i statyw. Tu mam jeszcze drukarkę <laughs> jeszcze na ziemi jest i biurko, jak widać. One są w takim kolorze jak wszędzie na górze. W sensie na dole są trochę ciemniejsze, a na górze są trochę jaśniejsze, nie wiem, czy zauważyliście. I dobra, lecimy do kolejnego pomieszczenia. Mój pokój zostawimy na sam koniec, bo tutaj jest. To na sam koniec, bo chyba tam jest najciekawiej moim zdaniem. Teraz może przejdziemy do sypialni moich rodziców. Dobra, wchodzimy. Też mi się ten pokój bardzo podoba. Dobra. No to ogólnie zacznijmy może od tej ściany. Mam tutaj taki telewizor. Ściana jest koloru szarego. Może świecę światło w ogóle. <laughs> Bo tak poszłam, bo są zaświecone lampki. Zaraz wam je pokażę. Ogólnie są LEDy i tak samo jest taki ładny żyrandol. Tutaj mam zasłonę, takie srebrne, też błyszczące. Fajnie to wygląda z takimi dodatkami. Kaloryfer i tu będzie tak samo toaletka mojej mamy. Tutaj ogólnie takie miejsce, moja mama ma jakiś obraz z nami, perfumę, zegarek, okulary i lampkę. I dobra, teraz może łóżko. Tada, łóżeczko. Przepiękne jest. Ja bym chciała mieć sama takie duże, serio, super by było spać na nim. No to mojego taty i mojej mamy oczywiście łóżko. Też takie fajne dodatki, poduszki do zasłon pasują. Ogólnie też mam taką pościel z kwiatami. Fajna taka szara, z drugiej strony mamy taką różową. Tak samo mamy lampkę i jest szafa, taka duża szafa. To jest część mojej mamy, a to mojego taty. Ogólnie pokój się bardzo fajnie prezentuje, no taki na czasie można powiedzieć. Te kolory fajnie dominują i też mi się bardzo podoba i mogłabym mieć sama taki. Ale oczywiście jeszcze bym to trochę pozmieniała, ale też tak bardzo mi się podoba. I dobra, lecimy dalej. A, jeszcze tu nie pokazałam wam. Patrzcie, jakie fajne diamenciki. I tam tak samo są. Ja mam podobne łóżko, tylko mam trochę jaśniejszy szary. Dobra, lecimy dalej. I teraz do pokoju mojej siostry, ale pokażę tak mega krótko, no bo ogólnie moja siostra chyba wstawi na swój kanał, albo ja wstawię room tour mojej siostry pokoju, więc tak tylko przyjadę tak mega szybko. Nie chcę wam wszystkiego pokazywać. Dobra, włączę LEDy i światło. O, tylko tak wam pokażę. Będzie film, więc nie chcę wam wszystkiego pokazywać. <laughs> Więc oczekujcie.
Dobra. Teraz najlepsza część górnej części domu, czyli mój pokój. Też oglądaliście pewnie film, room tour mojego pokoju. Ogólnie się trochę pozmieniało, ale tak czy tak, jak już mówiłam, będzie druga część room tour mojego pokoju, gdy będzie wszystko tak, wiecie, gotowe, tak całkiem. Jeszcze nie wiem kiedy, ale gdy wszystko zakupię, to na pewno zrobię ten film jak najszybciej, bo wiem, że nie możecie się doczekać. A może najpierw zgaszę światło, żeby pokazać, jaki jest efekt, bo ogólnie mam takie LEDy, o, i takie lampki na łóżku. I jeszcze taka lampa. Dobra, teraz jest światło. No i tu mam taką ściankę z kamieni, bardzo fajna, zwykła biała. Tu na toaletce mamy takie dodatki, jakieś obrazy po angielsku, tu po polsku, z moją skarbonkę, kwiatek. Mam taką ścianę, taka srebrna, nowa pościel, nie wiem, czy zauważyliście. Tu mam taką półkę, no sobie tutaj jakieś jedzenie, jak na przykład leży na łóżku, coś jem. Oczywiście toaletka moja ulubiona, można ją zaświecić. Takie lustro, to taki kosz na poduszki, czy coś. Na razie jeszcze nie mam poduszek zakupionych, ale jak będą, to na pewno to się pojawią. To tak samo nie pokazałam <laughs> taki fajny budzik, ja nie mogę, nawet wam pokażę, jak on budzi, masakra. Naprawdę uszy bolą, jak on dzwoni. Masakra moim zdaniem. Strasznie głośno. Ale w takim budziku to można się obudzić, serio. Dalej mamy ogólnie biurko, mam takie dodatki, różne świeczki, zapałki, słuchawki jeszcze, to takie sztuczne kwiaty, głośnik, tak samo takie półki, kosz na śmieci. A jeszcze tu mam pufę, ale ona chyba będzie jeszcze inna. Nie wiem jeszcze dokładnie. Takie krzesło, rolety. I ogólnie kocham tą ścianę, bo to tak mega fajnie wygląda moim zdaniem. Taka ściana ukośna, no coś w tym stylu. <laughs> No wiecie, o co chodzi, chyba raczej powinniście. Takie lampy, tak samo mam LEDy, można różne kolory zmieniać. No tak się prezentuje mój pokój. Jest bardzo ładny, mój wymarzony i nigdy bym nie wymieniła na inny, bo jakoś, no po prostu zawsze taki chciałam mieć, szczególnie z taką ścianką. Z tą ścianą to ja nawet tak wymyśliłam w 3 sekundy, serio. Też jest mega ładna. A jeszcze łóżko, no tak, nie pokazałam wam to dokładnie, tylko pościel. Z takimi brylantami i też się fajnie prezentuje. Ale jak już mówiłam, jeszcze dużo się zmieni i na pewno pokój będzie wyglądał jeszcze lepiej niż teraz. Więc też tak samo oczekujcie. Tak samo będzie organizacja mojej toaletki, ale to tak samo po tym wirusie, gdy kupię sobie jeszcze różne rzeczy do tej toaletki. No i dobra, kochani, to w sumie tyle. Będę kończyć ten film. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Dajcie znać w komentarzu, jak będą włączone, która część mojego domu, no ogólnie domu, Wam się podoba, ta pierwsza czy druga, bo moim zdaniem ta lepsza część domu i ciekawsza to jest druga, czyli no górna część domu jest o wiele lepsza moim zdaniem, ale duży też jest bardzo fajny. Wyszukujcie do kolejnego filmu, stawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, by być na bieżąco. Wpadajcie na Instagrama, to macie amelie.ed, na TikToka amelcia.aa i na snapa unicornpoland16. No i widzimy się w następnym filmie. Buziaki, pa!